Wicemarszałek województwa warmińsko-mazurskiego Miron Sycz zmarł po ciężkiej chorobie. Miał sześćdziesiąt cztery lata. W nadchodzących wyborach samorządowych miał kandydować do sejmiku województwa z okręgu obejmującego Elbląg i północno-zachodnią część regionu. Przez całe życie związany był z Górowem Iławeckim, tam jako nauczyciel liceum i kierownik internatu rozpoczynał karierę zawodową. W latach dziewięćdziesiątych zainicjował założenie zespołu szkół z ukraińskim językiem nauczania i jako dyrektor przyczynił się do budowy nowego kompleksu szkolnego z bazą dydaktyczną, sportową i internatem. Miron Sycz przez szóstą i siódmą kadencję był posłem Rzeczpospolitej Polskiej, pełnił funkcję przewodniczącego Komisji Mniejszości Narodowych i Etnicznych. Był członkiem Komisji Ochrony Środowiska, Zasobów Naturalnych i Leśnictwa oraz Komisji Spraw Zagranicznych. Uczestniczył w pracach Polsko-Ukraińskiej Grupy Parlamentarnej, a także Polskiej Delegacji Polsko-Ukraińskiego Zgromadzenia Parlamentarnego. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć do dwa tysiące siedem był radnym i przewodniczącym Sejmiku Województwa Warmińsko-Mazurskiego. Zainicjował powstanie w Sejmiku Komisji Mniejszości Narodowych i Etnicznych. W lipcu dwa tysiące piętnastego roku został powołany na stanowisko wicemarszałka województwa warmińsko-mazurskiego. Godnie reprezentował region Warmii i Mazur do ostatnich dni.